Chciałbym przede wszystkim podziękować uczestnikom rajdu katyńskiego za to, że swoim, swoją aktywnością oddają cześć, umacniają pamięć o tych, którzy oddali swoje życie za wolność naszej ojczyzny, za niepodległość Rzeczypospolitej. Już osiemnasty raz zmierzacie w rajdzie katyńskim do Katynia poprzez inne miejsca pamięci. Tym samym dajecie wyraz nie tylko swojej pasji, bo to by było najprostsze, ale przede wszystkim połączeniu tejże pasji z waszym bardzo głębokim patriotyzmem.
Jest miło mi w szczególności, że różne etapy ewolucji miałem, ale w Sejmie też jedna pani jest, pani Iwona Michałek, która uczestniczyła pięć razy, była w Sokółce. Z Torunia pochodzi. Także bardzo miło, że ktoś się przyznaje i nas tam łączy to wszystko. Także łączycie nas bardzo mocno patriotycznie. Przypominacie nam, żeby o Polsce jak najwięcej nie tylko myśleć, ale działać. I my należymy tutaj na tym terenach do bardzo osób gościnnych, ale przede wszystkim patriotycznych.
To właśnie my wszyscy zbieramy się tutaj i oddajemy hołd wszystkim tym, którzy polegli za nas, którzy cierpieli, którzy tak jak tutaj na tej tablicy jest napisane, a myśmy szli i szli dziesiątkowani. Przez tajgę, stepy, plątaninę dróg, a myśmy szli i szli niepokonani. Tak, mam taką małą alegorię co do was, bo właśnie wy jedziecie przez te stepy poplątane. Wy właśnie jesteście niepokonani.
Rzeczywiście my do Sokółki przyjeżdżamy jak do naszego ukochanego rodzinnego miejsca, jak do przyjaciół, do rodziny. I jesteśmy zawsze tu przyjmowani i witani jak gość najbardziej pożądany, oczekiwany. Trudno w związku z tym nie zakochać się w Sokółce, trudno nie chcieć tu wracać. Nasz rajd w tym roku osiągnął pełnoletność. Zostaliśmy wychowani, nauczeni przez Wiktora Węgrzyna do tego, by motocykl był środkiem, nie celem, do tego, by Pojechać na wschód, spotkać się z Polakami. I rzeczywiście te nasze spotkania na wschodzie wyglądają bardzo emocjonująco. To są ogromne wzruszenia, łzy i rzeczywiście słyszymy od Polaków, że Polska do nich przyjechała. I to jest bardzo ważny element naszego rajdu, żeby się z nimi spotkać, przytulić i tak jak tu spotykamy się serce przy sercu, rzeczywiście tam też w ten sposób się spotykamy.